Dzień dobry, proszę Państwa, witam. Zapraszam na pierwszy odcinek mojego nieobiektywnego porównania. Dzisiaj chciałbym porównać trzy szyny do karabinu. Pierwsza szyna firmy Metal czy M-Etal, wyprodukowana w Chinach. <clears throat> Najtańsza z całej dzisiaj trójka to będzie szyna. Tak oto ona wygląda. Jest dostarczona w plastikowym pudełku, nie ma to znaczenia, oraz dołączony klucz imbusowy. Tak prezentuje się sama szyna. Sama szyna ma numerację slotów czy tych nacięć. Ma otwór na bączek, tak, czyli wciśnij kropka, jak to gdzieś wyczytałem, czyli QD, Quick Detachment do pasu. Po drugiej stronie mamy takie wypusty, które pozwolą, żeby całość trzymała się dosyć mocno i to jest precyzyjnie wycięte na wycięciach osłony lufy, tak, typu M-LOK. <clears throat> Wszystko jest dobrze wykonane, powierzchnie dobrej jakości, w dotyku no, przyjemne, jest to wykonane z aluminium, więc tu jak gdyby nie sądzę, żeby jakiekolwiek problemy miały się z tym pojawić. Jedyna rzecz, to co jest sympatyczne w tym wypadku, to widać też tu na opakowaniu, że jest to zarówno do systemu M-LOK, jak i KeyMod. Tak? To znaczy, że są tutaj dołączone dodatkowe takie śruby i no, rodzaj nakrętek, które pozwolą przymocować to do obu systemów. Tutaj mamy śrubki klasy 10-9, więc bardzo mocne, chyba M4 i nie mierzyłem ich, i nakrętki. Te nakrętki mają jednak jedną wadę, mam nadzieję, że to widać. One tu mają u góry nacięcia, nie mają gładkiej powierzchni. Mi osobiście to się nie podoba, dlatego że to spowoduje, jak będziemy dokręcali to, że prawdopodobnie uszkodzi albo naznaczy przynajmniej wewnętrzną powierzchnię <clears throat> osłony lufy. Jeżeli komuś to nie przeszkadza, no to to dla niego nie ma żadnego znaczenia. Mi osobiście się to nie podoba, uważam, że to jest niepotrzebne, bo te wypusty uniemożliwiają jakiekolwiek przesuwanie się tego wzdłuż osłony, czyli robienie ząbków na tych częściach nie ma żadnego sensu, żadnej racji bytu. Pierwsza część, koszt około 50 zł.
Wyprodukowane w Chinach. Bardzo elegancko, ładnie wykonane. Anoda, czyli to pokrycie wydaje się być też porządne. I ładne cyferki, jeżeli komuś to dla kogoś ma znaczenie. Śrubki po włożeniu są płasko, kryją się w otworach, tak, są wpuszczane i są to o niewielkiej średnicy, czyli właśnie chyba M4. Dwie trzymają nam uchwyt, mamy możliwość wpięcia pasa, może być to właśnie dla wielu bardzo przydatna funkcja, nie trzeba mieć dodatkowego montażu na bączka. Dobrze, popatrzmy na drugi produkt. Drugi produkt jest firmy AT3. To już jest wyprodukowane w Stanach Zjednoczonych. Cena 3 razy taka, przepraszam, 2 razy taka. Tutaj już nie ma tych części do KeyModa, to jest tylko M-LOK. Mamy oczywiście większe wypusty, dodatkowy ten wypust w środku. Może to jest związane z tym, że KeyMod na to nie pozwala w tym wcześniejszym modelu. To jest trochę krótszy model. Wszystkie modele dzisiaj testowane są wykonane z aluminium. Śruby są już większe, grzybkowe, czyli wchodzą nam w te otwory i się tutaj chowają, jak to widać. I większa średnica, większy skok. Nie wiem, czy to są calowe, czy metryczne. Wygląda na M5. Nakrętki, które tutaj są, są płaskie u góry, czyli takie jak być powinno, moim zdaniem. Jedyna potencjalna wada tego rozwiązania jest to taka, że może się tu przez to, że to jest wpuszczone nie na równi, zbierać trochę brudu. No ale powiedzmy sobie szczerze, nie jest to jakiś, myślę, wielki dramat, bo w najgorszej sytuacji wystarczy wykręcić śrubę, zdemontować i wyczyścić, jeżeli to by miało jakieś tam dla kogoś znaczenie. Tutaj oczywiście też klucz imbusowy jest dołączony. I już trzeci i ostatni kandydat, najdroższy. Ten kosztował około 90 zł, ten 5 zł droższy był, nieco dłuższy. Firma UTG, też szyna typu Picatinny. Tu otwory są w środku tych nacięć, tutaj są pomiędzy, taka <clears throat> różnica.
Wysokość tych wszystkich szyn jest taka sama. Znaczy nie mierzyłem tego śrubą mikrometryczną, ale no, zakładam, że wszystko według specyfikacji no, właśnie tego typu szyn. Nakrętki wykonane ze stali nierdzewnej. Domyślam się, że jest nierdzewna, bo innego, że tak powiem, materiału bym się tutaj nie spodziewał. <clears throat> Też nieco większe od pierwszego kandydata. Domyślam się, że to jest M5. Tu na łbie nie mamy podanej klasy, bo w tych była podana klasa 10,9. Tu tej klasy nie widzę. Nie sądzę, żeby to miało jakiekolwiek znaczenie. Nośność tych śrub jest na pewno dostateczna. Tu mamy też, tak jak poprzednio, bardzo ładne wypusty, plus środkowy, jeszcze dodatkowy. Oczywiście to jest symbol, jeżeli się nie mylę, M-LOKa, a tutaj, a może to jest Magpul, nie wiem. Nie, Magpul ma inny symbol, więc to będzie symbol pewnie oznaczający M-LOK. Mamy MTG, mamy napis USA, mamy ich znaczek, bardzo ładnie wykonany. Różnica pomiędzy drugim a trzecim, poza długością, jest to, że końce tu są zaokrąglone i sfazowane, tutaj jest to ucięte na prosto. <clears throat> Więc to, proszę Państwa, była. Różnica jest taka, to może dla kogoś mieć znaczenie, jeżeli chodzi o to minimalne przesunięcie, gdzie są te otwory, tak, że tutaj uzyskujemy te szyny, czy te żebra w trochę innym lokalizacji, więc to dla kogoś może mieć znaczenie. Też bardzo ładnie wykonane. Więc to by byli ci trzej kandydaci. Najtańszy po środku, nieco tańszy, potem najdroższy po lewej, ten nieco tańszy od najdroższego po prawej. Tak, najkrótszy. Osobiście uważam, że wszystkie powinny się dobrze sprawdzać. Ta najtańsza wersja ma najmniej zaokrąglone wypusty, najmniejsze. Nadal, znowu nie sądzę, żeby to miało jakiekolwiek znaczenie, żeby w zastosowaniu. Oczywiście przy dążeniu do zniszczenia tego, to w tym uzyskalibyśmy prawdopodobnie najmniejszą siłę potrzebną, żeby to oderwać, niszcząc całą resztę przy okazji, ale nie o to w tym chodzi. Bardzo fajny pomysł na możliwość tutaj przymocowania bączka typu QD. Więc to by było tyle. Może komuś to się przyda. Serdecznie dziękuję. Do widzenia.